Hallo zusammen, liebe Leute, moin aus Hamburg, hier Schokohasen, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, pozdrawiam wszystkie pierniki. Heute ist Mittwoch, der 20. Oktober. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke für das Einschalten und los geht's. Dziękuję, że jesteście na tym kanale. No i zaczynamy z naszymi wiadomościami z Niemiec. Trochę polityki na początek. Jak wiecie i pamiętacie, trwają rozmowy koalicyjne, tworzy się, formuje się nowy rząd niemiecki. Teraz taka ciekawostka. Die konstituierende Sitzung des Bundestags soll am 26. Oktober stattfinden und diese sollte unter 3G-Bedingungen stattfinden. 26 października, czyli już niedługo, odbędzie się pierwsze posiedzenie nowego Bundestagu, tak zwane posiedzenie konstytuujące, i to posiedzenie odbędzie się według reguł 3G, to znaczy wszyscy posłowie muszą być zaszczepieni, przetestowani lub być tak zwanymi ozdrowieńcami. Nicht alle sind geimpft, also von 735 Abgeordneten gaben 514 an, geimpft zu sein. Tak wyglądają liczby: 735 posłów, z czego 514 jest zaszczepionych, tam jest kilka osób, które jest ozdrowieńcami, które nie. Co to oznacza dla tych posłów? Oznacza to tyle, że posłowie, którzy się nie dopasują do tych reguł, nie będą mogli brać udziału w tych posiedzeniach, będą musieli zasiąść po prostu na widowni i tyle. Także zobaczcie, Bundestag to też nie jest łatwe miejsce pracy. Przechodzimy dalej, pozostajemy w sumie przy polityce. Bild schreibt, Brief an alle Bundesminister, Kanzleramtschef Helge Braun verbietet Last-Minute-Beförderungen. Bild odnosi się do tego, o czym rozmawialiśmy kilka dni temu, czyli do takich na ostatnią chwilę awansów w ministerstwach w Niemczech. Dużo osób po prostu zaczęło czerpać profity z tego, że jeszcze są w tych ministerstwach i na ostatnią chwilę gdzieś tam dostawali jakieś premie i tak dalej. I teraz szef Urzędu Kanclerskiego Helge Braun zabronił tego, powiedział, że nie, że ministerstwa mają pracować, ale skupić się rzeczywiście na najważniejszych rzeczach. Także zobaczymy, czy będą się tutaj tego trzymali. Prasa pozostaje, tam pewnie im będzie deptała po piętach i patrzyła, co rzeczywiście się w tych ministerstwach dzieje. Und jetzt haltet euch fest, teraz trzymajcie się mocno. Freedom Day, czyli ten Dzień Wolności, o którym mówiliśmy wczoraj. Jens Spahn chce uwolnić, chce zwolnić Niemców z wszystkich obostrzeń. Tak wczoraj było to opisane w prasie, czyli ma być tak, że ta sytuacja epidemiologiczna w Niemczech ma być zniesiona, a Bild dzisiaj pisze następującą rzecz. Corona-Notstand soll enden, aber Regierung will Maßnahmen heimlich verlängern. Ma się zakończyć wprawdzie, jak pisze Bild, ten stan wyjątkowy koronawirusowy, ale rząd niemiecki chce potajemnie wprowadzić obostrzenia. I teraz uwaga. Beschränkungen sollen auch ohne epidemische Lage möglich sein, czyli te obostrzenia mają być możliwe też bez tej sytuacji epidemiologicznej. Bild Liegt ein 3 Seiten langen Brief vor, den Gesundheitsminister Spahn an die Spitzen der möglichen nächsten Regierung verschickt hat, czyli Bild dotarł do listu, który minister zdrowia wysłał do najważniejszych osób prawdopodobnego przyszłego rządu. I w tym właśnie liście opisane jest to, że przedłużenie tych wszystkich obostrzeń jest konieczne, nawet bez tej sytuacji epidemiologicznej i tak dalej, i tak dalej. Doch jetzt ist es klar, so viel ändert sich für die Deutschen nicht. Im Gegenteil, es laufen schon Vorbereitungen für Corona-Regeln als Dauerzustand. Punkt. Czyli jasne jest to, że dla Niemców, dla nas w Niemczech nie zmieni się za dużo. Mało tego, są przygotowania do tego, żeby te obostrzenia koronawirusowe wprowadzić w Niemczech po prostu jakoś tam na stałe. Także wczoraj zażartowałem sobie, że będzie nowe święto narodowe. No i jak się okazuje, jest gdzieś drugie dno tej wiadomości, także tutaj pozostaniemy, że tak powiem, też będziemy śledzić ten temat. Russland erhöht Druck auf Deutschland. Es geht um Zertifizierung von Nord Stream 2. Rosjanie zwiększają presję na Niemców. Chodzi o certyfikację gazociągu Nord Stream 2. Nord Stream 2 jest już gotowy, w niektórych fragmentach już jest nawet wypełniony gazem i tak dalej. Also die deutschen Behörden haben Zeit bis zum 8. Januar. Niemieckie urzędy mają czas do 8 stycznia, żeby tutaj podjąć decyzję odnośnie certyfikacji tego gazociągu. Jeden z dyplomatów rosyjskich gdzieś tam powiedział i zasugerował, że jeżeli Niemcy uporają się z tym wcześniej, no to może być tak, że po prostu odbije się to pozytywnie na ceny, także zasugerował, że może być taniej, jeżeli chodzi o ten gaz. Grünen-Chefin Baerbock ist gegen Betriebserlaubnis für Nord Stream 2. Pani Baerbock, szefowa Zielonych, tu powiedziała, że ona jest przeciwna tej certyfikacji. Chodzi o to, że wykonawca nie może być firmą, która jednocześnie też oddaje do użytku ten gazociąg, także to jest skomplikowana dosyć sytuacja. Wir dürfen uns nicht erpressen lassen. Pani Baerbock powiedziała, że nie możemy tutaj dać się szantażować i tak dalej. Także ciekawa sytuacja. Za tą sytuację i za te wszystkie przestoje znowuż płacimy my, podatnicy, także to jest smutne w tym wszystkim. Ale ta Pokerspiel dauert, czyli ta gra pokerowa tutaj, jeżeli chodzi o energię, cały czas trwa. Erzeugerpreise verzeichnen höchsten Anstieg seit 1974 in Deutschland. Erdgas ist zwar 60% teurer. No i teraz słuchajcie, tutaj ceny produktów, ceny rzeczy, które są produkowane w Niemczech, wykazują największy wzrost, jeżeli chodzi o ceny od 1974 roku. Und jetzt diese Erzeugerpreise deutscher Produzenten sind im September um 14,2% gegen den Vormonat gestiegen, czyli mamy wzrost w porównaniu z poprzednim miesiącem o 14,2% tych cen, także niewiarygodne i to też niewiarygodnie napędzi tutaj inflację. Sam gaz jest tutaj gaz, który jest powodem tych wzrostów tych cen, zdrożał o 60%, także niesamowite, niesamowite rzeczy się tutaj dzieją.
Okay, zwei kurze Nachrichten, das dwie takie krótkie wiadomości. Kohlenverstromung in den USA steigt stark an und das ist Rückschlag für Klimaschutz. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to liczba prądu uzyskiwanego ze spalania węgla bardzo mocno rośnie i to jest tutaj oczywiście negatywne, jeżeli chodzi o ochronę środowiska. W Stanach Zjednoczonych o ochronie środowiska w tej chwili nikt nie mówi. Und Boris Johnson verspricht Briten grüne industrielle Revolution zusammen mit Bill Gates. Natomiast Boris Johnson obiecuje Brytyjczykom zieloną rewolucję razem z Billem Gatesem. Także to też bardzo ciekawa sytuacja. Jestem ciekawy. Dużo rzeczy się dzieje w chwili obecnej, jeżeli chodzi o tą energię. Gut, Rheinland-Pfalz und hier Flughafen Frankfurt-Hahn ist insolvent. Niewypłacalność lotniska Frankfurt-Hahn. Nie mylcie proszę tego lotniska z lotniskiem we Frankfurcie. Frankfurt-Hahn to jest mniejsze lotnisko, które się znajduje na zachód od tego dużego lotniska we Frankfurcie nad Menem. Ale mówię o tym dlatego, że to lotnisko to może być początek lawiny, bo jest dużo lotnisk w Niemczech, dużo lotnisk jest w Europie, które już przez lata działały na skraju po prostu opłacalności. Także może się wydarzyć. Nie chcę tutaj nic prorokować. Immer mehr Autorückrufe wegen Sicherheitsmängeln. Das ist eine Studie, die der Spiegel beschreibt. Spiegel opisuje tutaj takie badanie, które pokazuje na to, że coraz więcej samochodów musi wracać do producentów, do dealerów ze względu na jakieś niedoróbki, jakieś błędy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. To jest związane z tym, że samochody są coraz bardziej skomplikowane, systemy w nich używane są coraz bardziej skomplikowane, a z drugiej strony muszą być one tanie. I to też jest takim cierniem w oku wielu producentów, ponieważ dochodzi do tego teraz niedobór materiałów i tak dalej. Z drugiej strony samochody muszą wracać, także niedobrze się dzieje. Und was hier noch steht, in der Zukunft dürfte das Problem noch größer werden. A tutaj jeszcze ci, którzy zrobili tę studię, to badanie, osoby, które są za to odpowiedzialne, powiedziały tak na przyszłość, że w przyszłości ten problem będzie się raczej jeszcze pogłębiał, ze względu też na to, że wprowadzone będą samochody, masowo samochody elektryczne. Także możemy się przygotować na to, że będziemy naszymi nowymi samochodami w przyszłości bardzo dużo jeździli do dealerów. Gut, Großbrauereien planen starke Anhebung der Bierpreise, eine bodenlose Frechheit, wie ich finde. Tutaj browary, duże browary oczekują, czy chcą wprowadzić no, wyższe ceny na piwo i to jest naprawdę szczyt bezczelności, uważam ja osobiście, oczywiście z przymrużeniem oka, ale no oczywiście niedobra wiadomość. Nie wiem, jak to skwitować, natomiast wydaje mi się, że ceny żywności będą ogólnie przez najbliższe przynajmniej tygodnie czy miesiące raczej szybowały w tamtą stronę niż w tą. Także okej. Nordkurier beschreibt Tanktourismus nach Polen, also es geht um selbstverständlich Spritpreise. Gazeta Nordkurier opisuje tak zwaną turystykę tankowania, czyli osoby z Niemiec, kierowców z Niemiec jeżdżących do Polski w chwili obecnej tankować. Zostało zrobione takie porównanie. W Niemczech wczoraj 1,55 kosztowało średnio 1 litr diesla, w Polsce ta cena się kształtuje na około 1,30. W takich miejscowościach jak, nie wiem, Świnoujście na przykład bardzo dobrze to widać. Jeżeli tam mieszkacie, to napiszcie, jak to tam z tymi kolejkami przy stacjach benzynowych rzeczywiście wygląda. Gut. I teraz co? Jeszcze prasa bardzo mocno opisuje wczorajsze wystąpienie pana Morawieckiego w Parlamencie Europejskim. ZDF. ZDF schreibt, Polen wirft EU Erpressung vor, czyli Polska zarzuca Unii Europejskiej szantaż. Pisze to, o tym też wczoraj krótko rozmawialiśmy. Katharina Barley hat den Auftritt des polnischen Regierungschefs Morawieckis vor dem Europaparlament als maximale Konfrontation bezeichnet. Pani Barley, czyli wiceprzewodnicząca parlamentu, określiła to wystąpienie pana Morawieckiego jako na taką maksymalną konfrontację. Frankfurter Allgemeine Zeitung na przykład jeszcze pisze: Polen zerrt an der EU, czyli że Polska jakby szarpie Unią Europejską. Um Dialog geht es ihm nicht. Frankfurter pisze dalej, że nie chodzi panu Morawieckiemu o dialog. Stuttgarter Nachrichten, to trochę w trochę innym tonie teraz zobaczcie, Stuttgarter Nachrichten pisze: Der Auftritt des polnischen Premiers im EU-Parlament offenbart die Gräben zwischen Ost und West. Beide Seiten sollen miteinander reden. Stuttgarter pisze o tym, że wystąpienie pana Morawieckiego pokazuje jeszcze cały czas te okopy, różnice pomiędzy wschodem i zachodem i że Stuttgarter, tutaj oni podkreślają, że raczej obydwie strony powinny jednak ze sobą rozmawiać. MDR pisze: Polens Justizstreit mit der EU droht ein Polexit. MDR znowuż powraca do tematu, czy Polsce grozi Polexit, czy nie, czy w ogóle Europie grozi Polexit, czy Polska chce wystąpić z Unii Europejskiej, czyli w tym świetle to jest też przedstawiane. Także widzicie, dużo, dużo naprawdę tych wiadomości. Cały czas jest podkreślane to, że Polska z jednej strony jest zależna od Unii Europejskiej i czerpie korzyści z członkostwa, z drugiej strony i też to, że premier Morawiecki podkreślił, że Polska nie chce wystąpić z Unii Europejskiej, z drugiej strony jednak Polska walczy o tą swoją niezawisłość, powiedzmy. Także no ciekawe, ciekawe Ciekawy spór, ciekawa sytuacja w chwili obecnej, też ze względu na przykład na to, co się dzieje na wschodniej granicy. I teraz jeszcze przechodząc krótko do tej właśnie wschodniej granicy, to tutaj taka no bardzo przykra wiadomość. Flüchtlingstransport mit 18 Insassen in Polen verunglückt. Also etwa 100 Kilometer vor dem Grenzübergang Frankfurt-Oder kam das Auto ins Schleuder, wie die Medien übereinstimmend berichteten, czyli tutaj RBB, also das ist Bericht von RBB. RBB pisze o tym, że o wypadku tu samochodu dostawczego z 18 właśnie osobami, które się chciały przedostać przez granicę, które kierowały się w kierunku Frankfurtu, przejścia Frankfurtu nad Odrą. Tutaj oni się powołują też na polskie media. Także naprawdę nieciekawa sytuacja w chwili obecnej. Sytuacja polityczna, która niestety odbija się na zawsze najbiedniejszych osobach, jakby nie było. I tutaj trzeba podkreślić, że ani my w Niemczech, ani osoby mieszkające w Polsce w chwili obecnej do tych najbiedniejszych osób nie należą. Tylko ta, że tak powiem, rozgrywka i wojna odbywa się gdzieś tam przed naszymi oczami. Gut, das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Piszcie, komentujcie, dyskutujcie, zachęcam do tego. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.